Człowiek ma wybierać życie, a ona wybrała śmierć.
Do kin wszedł pierwszy w Polsce fabularny film o błogosławionej Karolinie Kózkównie, patronce młodzieży.
Jutro się z nim umówiłam.
Karolina to ciepła i mądra opowieść o pragnieniach i wyborach młodych ludzi, o problemach i dylematach dorosłych, o skomplikowanych historiach rodzinnych i o odnajdywaniu drogi także dzięki pomocy tych, którzy dawno nie żyją.
Po co Bogu była potrzebna jej śmierć?
To historia odkrywania, że świat prostych, uniwersalnych wartości wart jest odkurzenia i jest receptą na dobre, szczęśliwe życie.
Bóg rozmawia z człowiekiem przez fakty.
Tu w Indiach ochrzciłem już ogromną ilość dzieci. I to takich, które nie odróżniają lewej ręki od prawej.
Wciel się w postać papieża Franciszka, Ignacego Loyoli, Franciszka Ksawerego czy Stanisława Kostki, a będziesz mógł poznać nie tylko burzliwą i intrygującą historię zakonu jezuitów, ale przede wszystkim sprawdzić swoje zdolności planowania i strategii.
Nikt tak jak on. Inspiracji.
W drodze do celu pomogą ci również słynni jezuici, którzy w swoim życiu łączyli cnoty duchowe z odwagą liderów budujących nie tylko wspólnotę ludzi wiary, ale niejednokrotnie sprawnie działające miasta.
Gra bazuje na doświadczeniach zakonu, który od czterystu pięćdziesięciu lat szkoli przywódców mających wpływ na rozwój cywilizacji.
Dominikanin Wojciech Prus w każdą niedzielę podczas mszy świętej w klasztorze poznańskich Dominikanów opowiada bajki. Inspiracją do nich jest Ewangelia. Zachęcony przez przyjaciół postanowił je spisywać. W jego najnowszej książce poznamy historię osiołka Gamracego, który stanie się świadkiem bardzo ważnej historii. Jakiej? Przekonajcie się o tym sami. Kolendy dla dzieci to wyjątkowa książka łącząca naukę, tradycję i zabawę. Zebrano w niej teksty najpiękniejszych kolęd i pastorałek. Do każdej z nich dołączona została linia melodyczna oraz zapis harmoniczny na gitarę, aby rodzice mogli grać i śpiewać razem z dziećmi. Do książki została dołączona płyta C D Kolenduj z Natalią. Zawiera ona jedenaście kolęd w tradycyjnych aranżacjach wykonywanych między innymi przez dziecięcą wokalistkę Natalię Topczewską.
O co chodzi w Bożym Narodzeniu? Odpowiedź na to pytanie udzieli charyzmatyczny i ceniony kaznodzieja ojciec Paweł Krupa. Album Bóg się rodzi i co z tego zawiera książeczkę oraz płytę będącą zapisem rekolekcji akademickich wygłoszonych przez ojca Pawła Krupę w Warszawie w dniach od osiemnastego do dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące jedenastego roku.